Spotkanie skierowane jest do przedsiębiorców i osób działających w biznesie w branży energetycznej. Uczestnicy nie ponoszą żadnych kosztów związanych z wyjazdem. Miejsc jest 15 i decyduje kolejność zgłoszeń.
Konferencja kooperacyjna dla firm z Polski i z Czech. Już dziś zapraszamy przedstawicieli świdnickich firm do udziału w tym projekcie, to znaczy na 17 marca zaplanowano wyjazd do Trutnova.
Zapisy na wyjazd przyjmowane są telefonicznie lub osobiście do wtorku 11 marca w Urzędzie Miejskim w Świdnicy, a także w Sudeckiej Izbie Przemysłowo-Handlowej.
Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy, a myślimy, że warto, bo właśnie przy okazji takich wspólnych rozmów, wymiany doświadczeń, opowiadaniu, kto nad czym pracuje, czym się zajmuje, rodzą się dobre pomysły na wspólny biznes, a w ślad za tym, za rozwojem idą rzecz jasna fundusze i nowe miejsca pracy.
W programie m.in. wizyta i zwiedzanie elektrowni Trutnov, spotkanie z producentem kotłów do spalania biomasy, a także giełda kooperacyjna.